Michel Durand urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Był najstarszym z jedenaściorga rodzeństwa. Założył rodzinę, ma dwoje dzieci, jest człowiekiem twardo stąpającym po ziemi, zaangażowanym społecznie, pracuje jako zastępca burmistrza w swojej miejscowości. W dwa tysiące trzecim roku stwierdzono u niego ostre zapalenie woreczka żółciowego. Doszło do najgorszych z możliwych powikłań. Nastąpiła perforacja przewodu żółciowego i jelita, wywiązały się sepsa i zapalenie zlokalizowane u podstaw płuc wraz z zapaleniem trzustki, które dodatkowo skomplikowało sprawę. Reasumując, gorzej już być nie mogło, trzeba było natychmiast przeprowadzić obciążoną dużym ryzykiem operację. W trakcie zabiegu doszło do zatrzymania pracy serca, nastąpiła śmierć kliniczna. W tym samym czasie jego siostrzeniec, dominikanin, syn najmłodszej z jedenaściorga rodzeństwa siostry, był w Lourdes, gdzie modlił się za swojego wuja. Udał się także do basenów, aby wykąpać się w jego imieniu. Ekipa reanimacyjna stawiła się, aby pobudzić serce do pracy, a następnego dnia, co zaskakujące, chory mógł samodzielnie wstać. Jego stan zdrowia uległ poprawie niesłychanie szybko, także wrócił do domu już po czterech tygodniach, a kiedy po siedmiu tygodniach od zabiegu spotkał się z chirurgiem, który go operował, lekarz powitał go okrzykiem: oto nasz cudownie uzdrowiony. Słuchasz właśnie fragmentu z książki Za progiem śmierci, o tych, którzy widzieli zaświaty. Autor Patrick Theillier. Zamówię na stronie wydawnictwa Esprit. Link w opisie. Najpierw opowiedział mi o tym szóstego października dwa tysiące czwartego roku siostrzeniec pana Durand. Było to w czasie peregrynacji różańca z Lourdes, kiedy pracowałem tam jako lekarz nadzorujący biura medycznego. Dwa dni później poznałem samego bohatera, a potem spotkaliśmy się jeszcze raz w dwa tysiące szóstym roku, również w październiku. Spokojnie mi wytłumaczył, że wcale nie spieszy się do tego, aby jego przypadek uznano za cudowny, że lekarze świetnie się spisali, co zresztą było prawdą. Niemniej w końcu przyznał. Wiem, że zostałem uzdrowiony dzięki wstawiennictwu Najjaśniejszej Panienki. Jest to dla mnie wielka łaska, bo kult maryjny jest mi szczególnie drogi. Potem, kiedy wciąż rozmawialiśmy, zgodził się opowiedzieć mi o swoim doświadczeniu śmierci klinicznej.
W pewnej chwili drzwi się otworzyły i zobaczyłem wielką, świetlistą jasność. Nie było żadnego tunelu, byłem sam. A przestrzeń wokół była jasna, spokojna, niczym niezmącona, nieopisana. To było coś wspaniałego, cudownego. Ile to trwało, nie wiem. Czas nie istniał. W każdym razie było to bardzo przyjemne. Miałem poczucie szczęścia, dobra, pełni. Wszystko było piękne i tchnęło spokojem. Nawet ciężko to wyrazić, jak bardzo dobrze mi tam było. Doświadczyłem stanu idealnej błogości. Najgorzej było wrócić do smutnej rzeczywistości, do ciała podpiętego do niezliczonych przyrządów. Dało mi to do myślenia. Zaraz potem dużo o tym mówiłem. Zrozumiałem, że stanąłem w punkcie krytycznym. Moja dusza znalazła się po drugiej stronie życia. Poza tym uznałem, że trzeba dać świadectwo tym, którzy chcą słuchać. Podobnie jak w przypadku niewytłumaczalnych uzdrowień. Należy powiedzieć, że coś tam jest. Wtedy człowiek zaczyna patrzeć inaczej na kres swojego życia tu na ziemi. Zmienia się nasza perspektywa. Patrzymy na wszystko pod innym kątem. Człowiek cieszy się, że było mu dane to przeżyć. Ma ochotę dziękować, ma ochotę modlić się w dowód wdzięczności, uznania, a nie po to, aby prosić, błagać o cokolwiek. Nie ma potrzeby dłużej się zamartwiać. Śmierć to jest właśnie to. Na pewno nie ma się czego lękać. Dzień, w którym nadejdzie, nie będzie dla mnie końcem wszystkiego. Już ją przeżyłem. Być może po to, aby dać świadectwo innym. Zatrzymaj się na chwilę i usłysz to, w co wierzysz. Esprit Audio to nowa aplikacja z audiobookami wydawnictwa Esprit, pełna duchowych inspiracji i wartościowych treści. Tylko teraz odbierz specjalny kod rabatowy i słuchaj taniej wybranych tytułów. Pobierz aplikację Esprit Audio i zanurz się w głębie słowa. Czekamy na Ciebie. Każde doświadczenie z pogranicza śmierci jest wyjątkowe i jednostkowe, choć zaskakująco przypomina wszystkie inne. Za chwilę przytoczę kilka przykładów, ale najpierw warto przekazać modelowy opis, który pojawił się w sztandarowej pozycji doktora Raymonda Moody i został opracowany przez niego na podstawie stu pięćdziesięciu świadectw. Człowiek umiera i kiedy znajduje się w momencie największego cierpienia fizycznego, dochodzi do niego głos lekarza oznajmiającego jego śmierć. Czuje, że bardzo szybko porusza się w długim, ciemnym tunelu. Potem nagle spostrzega, iż znajduje się poza swoim fizycznym ciałem, ale nadal przebywa w fizycznym, bezpośrednim otoczeniu i widzi swoje ciało z pewnej odległości, jak widz w teatrze.
Po chwili odzyskuje panowanie nad sobą i jakby przyzwyczaja się do tej przedziwnej sytuacji. Spostrzega, że nadal ma ciało, ale bardzo różne od dotychczasowego i obdarzone innymi możliwościami niż to fizyczne, które zostawił. Wkrótce pojawiają się inni, żeby mu pomóc. Widzi duchy krewnych i przyjaciół, którzy zmarli wcześniej, i pojawia się przed nimi pełen miłości, promieniujący ciepłem duch, którego nigdy dotąd nie spotkał, jakaś świetlista istota. Zwraca się do niego bez słów, żeby dokonał oceny swego życia. W pewnej chwili zdaje sobie sprawę, że zbliża się do jakiejś bariery czy granicy, zapewne granicy pomiędzy życiem ziemskim i przyszłym, a jednak wie, że musi wrócić do doczesności, że czas jego śmierci jeszcze nie nadszedł. Nie chce tego, gdyż pogrążony w uczuciu niezwykle intensywnie przeżywanej radości, miłości i spokoju jest zachwycony tym, co się z nim dzieje. Później próbuje nawet opowiedzieć o swym przeżyciu innym ludziom, ale napotyka trudności. Po pierwsze, nie znajduje słów odpowiednich, żeby opisać owe doznania. Jednak to, czego doświadczył, ma głęboki wpływ na jego życie, zwłaszcza na poglądy na śmierć i jej związek z życiem. Doświadczenie z pogranicza śmierci nie należą bynajmniej do rzadkich i niespotykanych zjawisk. Według Kennetha Rina w Stanach Zjednoczonych takie przeżycia były udziałem około ośmiu milionów osób, czyli trzydzieści procent ludzi, którzy otarli się o śmierć. Odpowiadałoby to jeden przecinek cztery miliona Francuzów. Nie jest to zatem nic wyjątkowego. Zresztą w języku angielskim i francuskim powstało nawet słowo służące określeniu osób, które doświadczyły podobnych zjawisk. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w Stanach Zjednoczonych Jeffrey Long, który uważa się za człowieka nauki, założył fundację zajmującą się badaniem doświadczeń z pogranicza śmierci. Na stronie internetowej fundacji zamieszczono specjalny, szczegółowy formularz zawierający setki pytań i służący zbieraniu jak największej liczby świadectw. W ciągu pierwszej dekady skorzystało z niego ponad tysiąc trzysta osób rozmaitych wyznań i różnego pochodzenia etnicznego z całego świata. Jak to ujął Long w książce, którą napisał na podstawie zebranych danych, tak wielu ludzi pragnie podzielić się swoimi wrażeniami z innymi, porozmawiać na temat siły owych doświadczeń w osobistym życiu. Respondenci opisują swoje doświadczenia bardzo różnorodnie, mówiąc o nich nie do opisania, niesłychane, niezapomniane, piękne, ponad słowami. Około dziewięćdziesiąt pięć procent respondentów czuło, że ich wrażenie było z pewnością prawdziwe, natomiast wszyscy pozostali respondenci czuli, że było prawdopodobnie prawdziwe. Ani jeden respondent nie odpowiedział, że było z pewnością nieprawdziwe. Niektórzy mówią, że było to nie tylko najbardziej realne zdarzenie, jakie im się kiedykolwiek przytrafiło, ale też najlepsze, co ich w życiu spotkało. Według danych epidemiologicznych doświadczenia z pogranicza śmierci częściej występowały u ludzi, którzy nie ukończyli sześćdziesięciu lat. Doświadczają ich także dzieci, nawet przed ukończeniem czwartego roku życia, które nie wiedzą, czym jest śmierć, nie są jeszcze uwarunkowane przez kulturę ani religię i z pewnością nigdy nie słyszały o doświadczeniu z pogranicza śmierci, a nawet gdyby im o tym wspominano, nie rozumiałyby, o co chodzi. Doświadczenia z pogranicza śmierci zachodzą w pewnych określonych okolicznościach, które już odnotowano. Zatrzymanie pracy serca, śmierć kliniczna, wstrząs hipowolemiczny, urazowe uszkodzenie mózgu lub krwiak śródczaszkowy, utonięcie lub zamartwica. Podobne doświadczenia mogą się pojawiać także w przypadku ciężkich patologii, które jednak nie stanowią bezpośredniego zagrożenia życia oraz podczas terminalnej fazy choroby lub w krytycznym momencie życia, na przykład gdy pacjent dowiaduje się, że wkrótce umrze, a także kiedy człowiek ma wrażenie, że znalazł się w śmiertelnym niebezpieczeństwie, na przykład tuż przed wypadkiem drogowym lub w trakcie wspinaczki górskiej. Nazywa się je wtedy wizjami umierających. Jedynie dwadzieścia do trzydziestu procent osób, które otarły się o śmierć, doświadcza tego zjawiska. Nie da się przewidzieć, komu się to przydarzy, gdy stanie w obliczu śmierci. Nie ma sposobu, aby się o tym dowiedzieć wcześniej. Doświadczenie z pogranicza śmierci spadają więc na nas nierównomiernie. Występują u dzieci, osób starszych, naukowców, lekarzy, duchownych. Częstotliwość występowania doświadczenia z pogranicza śmierci wcale nie jest wyższa u osób wierzących w porównaniu do ateistów. Należy podkreślić, że nie da się wywołać doświadczenia z pogranicza śmierci samą siłą woli, czy przez działanie na fizjologię bądź psychikę pacjenta. Trzeba też wiedzieć, że znamy dziś przeżycia podobne do doświadczenia z pogranicza śmierci, będące udziałem osób, które nie były ani poważnie chore, ani bliskie śmierci. Raymond Moody nazwał je doświadczeniami współdzielenia śmierci lub doświadczenia z pogranicza śmierci empatycznymi, bo pojawiają się w momencie, gdy umiera bliska osoba. Niektórym zdarzyło się przeżyć doświadczenie z pogranicza śmierci w następstwie potwornego strachu przed śmiercią. Tak było chociażby w przypadku Marina Restrepa, jeńca kolumbijskiej partyzantki F A R C, którego życie zostało wywrócone do góry nogami po tym, jak został porwany. Reasumując, to doświadczenia bliskie przeżyciom charyzmatycznym i mistycznym, w każdym bowiem przypadku człowiek znajduje się w sytuacji granicznej. Choć można dopatrywać się między nimi pewnych podobieństw, nie należy ich mylić.
Przesłuchałeś właśnie fragment książki Za progiem śmierci. O tych, którzy widzieli zaświaty. Kupisz ją na stronie wydawnictwa Esprit. Link w opisie.